Dobry wieczór, dzień dobry. No tak, piąta rocznica zabójstwa na scenie w czasie finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy prezydenta Gdańska, pana Adamowicza. Szok i niedowierzanie. Jak mogło do tego dojść? Atmosfera była tak radosna, jak to zwykle bywa podczas finałów Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, że tak sobie myślę, no nawet ochroniarzom przez myśl nie przeszło, że coś takiego może się zdarzyć. Zresztą wiele rzeczy nam nie przechodzi przez myśl i się zdarza. I teraz to już 5 lat temu, kiedy doszło do tak potwornego, jeśli chodzi o okoliczności zabójstwa. Pamiętasz?
Pamiętam, wrażenia były subrealności tego zdarzenia, że to się zdarzyło, a się zdarzyć nie miało prawa i człowiek tego nie był w stanie ogarnąć rozumem.
No nie, tutaj rozum jakoś uciekał, a jednak musiał z powrotem wrócić i pogodzić się z rzeczywistością. Ale jak ty pamiętasz, jak interpretowano przyczyny tego zdarzenia? Tak, owszem, człowiek prawdopodobnie niezrównoważony psychicznie, tak to nazwijmy, bo przecież nie mamy, przynajmniej ja nie pamiętam albo nie mam możliwości sprawdzić, jaki był jego stan, chyba był badany przez psychiatrów biegłych. Więc co pamiętasz z tego dnia? Znaczy, jakie były potem oceny tego zdarzenia?
To był wieczór. Szok na pewno, ludzie się zastanawiali, jak to się mogło zdarzyć. Ja pamiętam, że zaczęłam szukać po internecie w ogóle najpierw on nie zmarł od razu, to trwało jakiś czas, myśmy czuwali, słali dobre myśli, modlitwy, a w międzyczasie zaczęły się właśnie zastanawiania też nad okolicznościami, jak mogło do tego dojść. No nawet jeżeli to był wariat,
No, mówimy tutaj tak kolokwialnie wariat, no to znaczy, no, nie chcemy go też obrażać, no.
no tak,
Niemniej
no to by tłumaczyło, jakby ten człowiek był podobna osoba, pan Niewiadomski, który zabił prezydenta, pierwszego prezydenta Narutowicza.
ja go mam za potwora.
No też ten człowiek, artysta, uchodził za osobę głęboko nie znormalizowaną. Ale No właśnie, zawsze są jakieś nastroje. Nic się nie rodzi tylko w chorym umyśle. Ten chory umysł musi być czymś inspirowany. I teraz nakłada się na tamten moment. Myślę, że powinniśmy jakby nawiązać do tego, z czym mamy do czynienia cały czas przez te 5 lat i z czym mamy do czynienia teraz w takim narastającym się niewyobrażalnym wręcz wyścigu nienawiści. I teraz parę dni temu słuchałam wypowiedzi podczas konferencji prasowej marszałka. Pytano go o to, jakie jest jego wrażenie. I w momencie, zanim nawiązał i odniósł się do samego Owsiaka, wspomniał też o jego doświadczeniu, że on sam otrzymuje jakieś niewyobrażalne dla zdrowego człowieka w odbiorze groźby w kierunku jego, ale też jego dzieci, co oni tym córkom zamierzają zrobić, żonie. To jest jakiś horror, bo to jest takie wyżywanie się najpierw słowem, a potem nakręcanie się tych ludzi. I nigdy nie wiadomo, w którym momencie coś pęknie w tych umysłach, które będą po prostu pragnęły zrealizować te swoje chore wizje.
Tutaj zwróciłem na coś uwagę, na to, co powiedziałeś, że oni jakby nie tylko grożą w sensie takim, no powiedzmy trochę ogólniejszym, uważaj, zobaczysz, co spotka i tak, tak sobie wyobrażam, przecież nie znam tych sformułowań, ale potrafią na tyle poruszyć własną wyobraźnię, bo przecież muszą, opisując dokładnie, co zrobią, wręcz po kolei. To jest, nie wiem, jakiego słowa użyć, bo okrutne i tak dalej, czy takie, czy to już jest jakby za mało. Jakby najbardziej dowiercić, jakby najbardziej w jakiś najczulszy nerw człowiekowi, któremu grożą, dopiec, żeby go bolało jak najmocniej.
Się bał.
Żeby się bał. Tak, tak.
Ale to jest w tym momencie też czymś, do czego musimy nawiązać w kontekście tego, co zwykle co tydzień o czym rozmawiamy, czyli jakby o mediach, nie jakby, tylko o mediach, o tym, co się dzieje z tym przekazem, jak do nas dociera i w jakiej formie on dociera. I teraz pojawia się taka sytuacja, że mamy media, mamy przekaz, który takie chore umysły zapładnia nienawiścią. Często takim bazowym miejscem, gdzie się to dzieje, to jest internet, to są media społecznościowe.
Tak, tak. Jest to też zjawisko no, ogólnoświatowe, ale no, no, zadziwiające. Dano ludzkości pewne narzędzia, żeby łatwiej się komunikować, ułatwiać tyle rzeczy, żeby nieść pomoc. Przecież czasami, tak czytałem, bywało, że ktoś powiedział, mam dość życia, zabiję się. Jego znajomi natychmiast powiadamiali w danym mieście służby odpowiednie i okazywało się, no często, że to tylko taki rodzaj no, zachowania, ale bywało, że ratowali życie przecież.
Dokładnie tak. I teraz takim może apelem do mediów zwróćmy się ponownie. Drogie media, jeśli nas usłyszycie, ale może wydarzy się to jakiś przypadek, że ktoś z tych, którzy na przykład oceniają z pogardą, oceniają z niechęcią. Teraz mamy właściwie taki maraton polityczny, który się ciągnie od zeszłego roku, kiedy te napięcia się nakładają na siebie, kiedy ludzie walczą o to, żeby deprecjonować przeciwników politycznych, używają słów albo też używają kłamstwa, plotki po to, żeby upokorzyć kogoś, kogo upokorzyć chcą. Potem jest bardzo trudno cofnąć w świadomości publicznej takie opinie czy oszczerstwa. Narasta kłamstwo, narasta nienawiść wręcz stymulowana.
No to wiemy, to czujemy, o tym mówimy już któryś raz i zdaje się i tak, <laughs> mam wrażenie za mało, ale co z mówienia może przyjść? O, tu trzeba przemiany ogromnej, trzeba podjąć taką próbę przemiany świadomości, choć to są może jakieś pobożne życzenia jakiegoś starszego chłopaka. <laughs>
No my jeszcze pamiętamy cenzurę. <laughs> Ktoś by powiedział, że najgorszy błąd.
No to prawda, no ale cenzura, wiesz, no cenzura by nie mogła działać właściwie, no a może już działa, jeśli chodzi o internet, nie?
Ale cenzura nie kosztowała Tylko że jakby ona nie obejmuje tych zachowań, które rzeczywiście są niebezpieczne i szkodliwe.
No wiesz, wolność słowa, wolność słowa, tak też przecież pamiętasz szał i działania antyszczepionkowców, jak ewidentnie było widoczne, że po szczepieniach doczekaliśmy szczęśliwie tych szczepionek i jakby w ciągu tygodnia ta śmiertelność spadła. To było widać, że szczepionki w jakiś sposób zadziałały, przynajmniej na ten czas i na teraz.
Być może są takie opinie, że one pozostawiły po sobie jakiś ślad, czy też nie wszystkim zadziałały dobrze, żeby jakieś... Ale tak jest, że
To jest 0,3%.
tak, po prostu takie budowanie nienawiści na wszystkim, na czym można ją budować. Nam się już dojrzałym ludziom nie mieściło w głowach przed laty, że takie coś może mieć miejsce.
No ale stało się.
Pochylając się ponownie nad tym, co się wydarzyło 5 lat temu, oddajmy znowu hołd panu Adamowiczowi i życzmy sobie z całego serca, żeby to była już ostatnia ofiara, że się dzieje.
Ach, tego sobie i wam życzymy. Oby nie pozostało to na etapie, to pragnienie na etapie życzeń. No dobrze.
I żegnamy się. Ola.
I Zbyszek.